You should never be at home. That's what I tell young people. Home is for seven hours of sleep, and that's it. The amount of time you spend at home is inversely correlated to your success professionally and romantically. You need to be out of the house.
Oczywiście to jest oczywiste, <laughs> śmiesznie to zabrzmiało, nieważne, że powinieneś unikać siedzenia w domu, bo ruch to zdrowie, a siedzenie, jak wiesz, to jest odraza dzisiejszego społeczeństwa i generalnie siedzenie jakby zabija ci posturę, wszystko. Od tego masz bóle, od tego jesteś niesprawny i generalnie to ma same wady, więc wychodź na dwór i unikaj siedzenia w domu. A jeżeli tego nie umiesz sobie zapewnić, bo ja wiem, że to jest trudne, ja sam nie do końca jestem codziennie na dworze, to w przerwach od swojej pracy, ja na przykład pracuję tak, że robię pomodoro, dwadzieścia pięć minut pracuję, pięć minut mam przerwy, to w te pięć minut staram się robić jakieś szybkie ćwiczenia mobility, jakieś stretche. Generalnie o tym pewnie będzie materiał w przyszłości, więc stay tuned. Ale co ci to da? Jakby w przerwie od tej pracy nie powinieneś siedzieć te pięć minut na ten. Nawet wstanie i zrobienie sobie kawy, czy pój- jak pójdziesz się wyszczać, też jest dobre, bylebyś nie siedział. Ale jeżeli to wzbogacisz w jakiś ruch właśnie w postaci tego mobility albo stretchingu i zadbania chociaż o tą posturę, albo jakby odwrócenie tego siedzenia dwadzieścia pięć minut w te pięć minut, bo to jest możliwe, nawet w dwie minuty możesz zrobić cztery stretche po trzydzieści sekund i się jakby trochę rozluźnić, więc zachęcam Cię, żebyś robił stretche między jakby blokami nauki, czy tam czegokolwiek, jakiejś pracy. No i co? Dbaj o posturę, daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. No i do następnego.